Wakacje to jest bardzo ważny temat w życiu Polaków i wszyscy na nie bardzo czekamy. Mieliśmy duże obawy, jak będzie z wakacjami w tym roku. W zeszłym w wakacjach wzięło udział sześćdziesiąt procent. sześćdziesiąt procent z nas wyjechało do innych miejscowości niż miejsce zamieszkania. W tym roku wcześniejsze prognozy pokazywały, że odsetek ten znacząco spadnie. Natomiast im bliżej wakacji, tym wiadomości są lepsze i widać, że znowu pięćdziesiąt osiem procent Polaków deklaruje, że wyjedzie na wakacje, dwadzieścia jeden procent deklaruje, że jeszcze nie do końca wie, ale myślimy, że część z nich również zdecyduje się na letni wypoczynek. To co ważne, sześćdziesiąt pięć procent to są młodzi ludzie, tak? I wśród nich ten odsetek jest najwyższy, tych, którzy planują wakacje w tym roku. Polacy znowu wyjadą do Polski. Okazuje się, że aż siedemdziesiąt procent osób, które deklarują wyjazd, mówią, że spędzą swoje wakacje w Polsce, co jest bardzo dobrym komunikatem, bo to znaczy, że pieniądze, które zarobiliśmy w ciągu tego roku, zostaną razem z nami. To pokazuje, że nasza branża hotelowa, e, będzie mogła odbić się po pandemii. To pokazuje, że pieniądze zostaną w kraju. Z zagranicznych kierunków cały czas widać, że modna jest Grecja, modne są Włochy, modna jest Turcja, ale widać też pewien odsetek osób, które zaczynają zastanawiać się nad zajazd-, wyjazdami dużo bardziej zagranicznymi, z taką zagranicą, która nie jest w Europie. To również świadczy o tym, że stać ich na to. Wiemy, że średnia wydatków wynosi cztery tysiące osiemset złotych polskich. To jest duża kwota jak na średnie gospodarstwo domowe w Polsce. dwadzieścia sześć procent deklaruje, że wyda więcej, w przedziale do ośmiu tysięcy złotych. Widać tutaj, że osoby wykształcone, osoby z dużych miast, osoby o dobrych zarobkach planują wakacje w przedziale nawet powyżej dziesięciu tysięcy i myślimy, że to są wyjazdy zagraniczne, które kosztują tyle, ile kosztują. Wszyscy baliśmy się inflacji i że ta inflacja spowoduje zmianę zachowań, e, Polaków, szczególnie zmianę zachowań w zakresie wakacji. Okazuje się, że dla wszystkich szczęśliwie widać, że ta zmiana nie nastąpiła. To, co też jest bardzo ważne, to to, że siedemdziesiąt procent osób, które będą wyjeżdżać, będą wyjeżdżały do miejscowości w Polsce i że te pieniądze zostaną razem z nami.